Temperatura wody w akwarium, choć stoi na dalszym planie, jeśli chodzi o parametry w akwarystyce morskiej, to jednak w okresie letnim, kiedy przychodzą gorące dni upały, odgrywa znaczącą rolę dla samopoczucia naszych podopiecznych, a przede wszystkim namnożonych bakterii. Niejednokrotnie możemy się spotkać z taką sytuacją, że temperatura w okresie letnim dobija do 30 stopni w pomieszczeniach. Jest to niebezpieczne, zbyt długie utrzymywanie się takiej temperatury może nieść za sobą katastrofalne skutki, gdzie dobrym przykładem może być tutaj rafa u wybrzeża Australii, gdzie znaczna część populacji uległa właśnie przez globalne ocieplenie, uległa i nadal ulega degradacji. Te korale po prostu bieleją. Dla tych, którzy nie widzieli dokumentu, to gorąco polecam. To jest taki obowiązkowy dokument dla tych, którzy załapali taką przysłowiową zajawkę, jeśli chodzi o akwarystykę morską. Ścigając koralowce. Tytuł tego dokumentu to jest Ścigając koralowce. Jest to dokument o grupie właśnie naukowców, gdzie fajnie przedstawiają przez jakiś okres czasu, udokumentowują tam, jak właśnie dane rejony ulegają właśnie degradacji poprzez globalne ocieplenie. Jak sobie teraz poradzić z takimi wysokimi temperaturami i w miarę sensownie utrzymywać tą temperaturę na żądanej wartości? No wiadomo, najprostszym rozwiązaniem, a zarazem najskuteczniejszym byłoby zainstalowanie klimatyzacji, no ale nie każdy sobie może na klimatyzację pozwolić. Są to kosztowne rzeczy. Możemy też zastosować chłodziarki akwarystyczne. Też bardzo skuteczne urządzenia, gdzie poprzez obieg wody też utrzymujemy żądaną temperaturę. Tak samo dosyć drogie urządzonka, nie każdego stać, nie każdy może sobie pozwolić. No i trzecim takim chyba najczęściej stosowanym rozwiązaniem, a zarazem skutecznym, no to jest chłodzenie poprzez wentylację. Mamy na rynku dostępną szeroką gamę różnych wiatraków przystosowanych do akwariów małych, zgrabnych, a zarazem właśnie wydajnych i skutecznych. Jak można tutaj pokombinować, samemu coś zrobić, tak jak tutaj właśnie miało miejsce u mnie. Ja mam to z kolei tak rozwiązane, że zakupiłem wiatrak biurkowy taki. On ma dwustopniową regulację wentylacji. No i spokojnie sobie tutaj radzi. Mam go, słuchajcie, postawionego na filtrze Tidal. Obawiałem się, że może wpadać tam w jakieś rezonansy, ale już trzymam to drugie lato, funkcjonuje mi to i tu nie ma tutaj najmniejszego problemu. Stoi to stabilnie, jest cichy, nie słychać go.
Także tutaj, jeżeli ktoś lubi sam pokombinować i chciałby jeszcze zaoszczędzić, no to jak najbardziej polecam taki sposób. Ten wentylatorek mam wpięty pod sterownik taki, który najczęściej w internecie występuje pod nazwą STC1000. Jest to takie małe urządzonko z funkcją grzania i chłodzenia. Bardzo dobre urządzenie. Zaletą jego jest to, że ma bardzo niską histerezę. Dzięki temu możemy sobie ustalić temperaturę praktycznie bez żadnych wahań. Także ja to testuję już tutaj drugi rok i szczerze mogę to jak najbardziej polecić. Nic tutaj więcej nie trzeba, nic więcej nie trzeba kombinować. W zupełności to wystarcza. Jest jeszcze jeden sposób, ale uważam go za mało skuteczny. Znaczy skuteczny może jest, ale tutaj wiąże się tutaj obawa z tym, że jednak mogą tutaj wystąpić skoki temperatur. Ja osobiście tego nie testowałem, ale gdzieś tam mi się to obiło. Słyszałem, że niektórzy akwaryści tak robią, mianowicie wsadzają wody, zamrożone wody z lodem. No i dzięki temu ta woda jest schładzana, ale szczerze powiedziawszy, jak gdzieś to nawet pierwszy raz usłyszałem, to od razu odsunąłem ten pomysł właśnie z tego względu, że no, nie jesteśmy w stanie tutaj utrzymać stałej temperatury takim sposobem. Wodę schłodzić schłodzimy, ale po jakimś czasie ta temperatura znów nam zacznie wzrastać. Trzeba byłoby to na okrągło pilnować, monitorować, co po prostu mijałoby się z sensem takiej zabawy. Także te rozwiązanie, które tutaj ja mam zastosowane, w zupełności wystarcza. No i podejrzewam, że większość akwarystów właśnie w taki sobie sposób radzi. Na sam koniec taka krótka migaweczka. Puszczę Wam tutaj z karmionka rybek. No i to by było na tyle. Do następnego. Trzymajcie się. Pozdrawiam.